Dzień dobry, nazywam się Tomasz Turk, jestem kierownikiem oddziału Wrocław w firmie PROCAM Polska. Obecnie mamy dzisiaj dwudziestego ósmego października. Znajdujemy się w powiecie ząbkowickim na polu pana Jana Marca. Dzisiaj będziemy bili rekord plonowania kukurydzy w ramach Ligi Mistrzów Plonowania. Na tym polu posialiśmy kukurydzę Hardware. Pan Jan zastosował e, technologię PROCAM Polska w stu procentach na tym polu. E, produkty, jakich użył między innymi to OstriniaStop, AzotoPower, BaktoTarcza i Improver.
W miejscowości Ząbkowice Śląskie u pana gospodarza Jana Marzec padł rekord województwa dolnośląskiego. Największy plon ziarna kukurydzy szesnaście i pół tony o wilgotności czternaście procent. Gratulacje.
Dziękuję. Dziękuję.
Panie Janie, gratulujemy uzyskanego rekordowego plonu. Proszę powiedzieć, czy spodziewał się pan takiego przebiegu sytuacji, czy ten plon jest standardowy w tym roku na pana terenie, czy jednak, czy jednak nie?
Akurat tutaj ta odmiana Hardware tak plonowała, no bo ze względu na odmianę taki jest plon.
Czyli jest pan zadowolony i poleca pan tą odmianę?
Oczywiście. Polecam tą odmianę jak najbardziej.